Siema widzowie, jesteśmy w grze Goofy Gods, gdzie losowa osoba jest Bogiem, a reszta graczy jest ocalałymi. Tutaj ja mam różne zdolności tutaj, jako Bóg. I o. No nie ukryj się i szukaj. To jest beznadziejne to ukryj się i szukaj, bo tylko musimy się ukryć. O, to jest fajne akurat. I zamek jeszcze mapa. No, to będzie się działo dopiero. Nie pytajcie mnie o ten nick, po prostu ktoś mi go ustawił. No. Gdzie on jest? Tutaj zaczyna. To mało on ma zdolności. Ale ta rakieta. Więc to jest za zdolność. Dobra, strzelamy. Rakietą. On strzela rakietą, ten koleś. A! Trafił we mnie. Trafił. <clears throat> Ale mnie nie załatwił. Czemu we mnie on próbuje? O, w kogoś innego teraz. Ja trafić, trafić. O! Teraz mnie nie znajdzie. Przez kilka sekund. Nie, dobra, ja lecę do niego. Na blisko z nim lecę. Ale jak ktoś za blisko podejdzie, to on będzie właśnie tak tupał. I on ma prawie połowę życia już. I to szybko leci. Jacyś mocni gracze się chyba trafili. A ten ma tylko 4 poziomy zdobyte, a ja mam już 9. poziom. <clears throat> A, trafił we mnie. Kopnięcie, on coś kopnął tam. O, myślałam, że do lawy zaraz wpadnę. Powalił mnie. Nie we mnie. Nie trafił. Nie, to jest mój koniec już. Nie mam jak przeżyć już tutaj na bank. Nie, żyję jeszcze. Wow, prawie poza mapę. Wpadłem! Ile ja mam HP? Ja ledwo co się tutaj trzymam. Ja uciekam na razie, bo muszę przeżyć. O, ej, z tego miejsca myślę, że jestem bezpieczny.
Jeśli mnie ten gracz nie zobaczy, to jestem tutaj bezpieczny w tym miejscu. Pokonany został już. Ej, ale szybko. Ile czasu? 2 minuty i 50 sekund chyba. O. 2300 obrażeń. Lecimy z kolejną gierą od razu. Tutaj można różne skiny sobie ustawiać. I ten gracz miał podstawowego. No. Tutaj normalnie rzeczy można sobie kupować. Pakiet premium. Normalny pakiet. Co za mapa? Lotnisko! O, wszyscy! Prawie że wszyscy. 7 graczy na to dali. 6% mam na to, że będę tym bogiem. 6%. Tutaj pokazuję. I 3 graczy, którzy mają takie same skiny. Są te podstawowe, te co były na początku zawsze. Aha, i on w budynku. Ej, to jest słaby jakiś gracz, on ma tylko 3 zdolności. On chyba cały czas był wybierany jako ocalały. A! Zagapiłem się. Sobie wyciszałem po prostu tą grę, żeby było ciszej trochę. No i co, gościu? Ten koleś jest słaby, on ma tylko trzęsienie ziemi, kamień. I co tam było jeszcze? Z tych startowych? Mogę zerknąć sobie powersy podstawowe. Kamień, kopnięcie, trzęsienie ziemi. 3 podstawowe zdolności. Nie, ale ten gracz jest akurat słaby. Tutaj widać to. Bo chyba nikogo nie zlikwidował. Jeden jest w lobby, bo albo... O, teraz zlikwidował. Bo albo tamten zginął, albo dopiero co wszedł do gry. Zostałem. Co to daje? Zwiększa skok. Więc ciężej mu jest mnie trafić, ale to przez chwilę jest tylko. Jestem koło tego gracza. I on nawet tego nie wie.
Ale wszedł tam, po prostu wskoczył sobie. Ale gościu, jesteś słaby, jako ten Bóg. Wow, połowę HP mam. Teraz by mi się to... Wysokość skoku zwiększona by mi się przydała teraz. Bo ja nie chcę zginąć. Ja jestem na wykończeniu. Praktycznie tak jak ten gracz. Uciekłem. Schowałem się po prostu. Skoczył. Na dach? A teraz będzie go ciężej trafić. O! Ile on rozwalił tego. Chodź tu, gościu. A. Rozwalił mnie, bo za blisko podszedłem. Mogę obserwować? Mogę. Tutaj. A kim idzie? On ma łuk. Ja bym zrobił tak, że widzimy się, jak się ta runda skończy, ale że ten gość ma mało HP, to możemy popatrzeć, jak sobie reszta graczy radzi. Z wykańczaniem go oczywiście, bo właśnie już zginął. No. O, ten normalny pakiet. Ej, drugi, jako drugi jestem, który najwięcej zadał obrażeń. Taka mapa miasto. Fajna jest kryjówka tutaj na górze, bo tutaj jest praktycznie niemożliwe, żeby cię tutaj zlikwidował. No, ale jeśli rozwali tutaj na dole, to ten budynek się zawali, że się przewróci. Bo tutaj grawitacja już działa. Nie to, co w Minecrafcie. To, zabij Boga. Tym razem nie aż tak szybko robią. Wcześniej tak szybko do 8 nawet było. Ale i tak jest git. Mapa. Miasto. Fajnie by było, gdyby na mnie wylosowało chociaż raz. No. Gracz zaczyna tu. Oho. I on akurat jest tuż blisko niego. On ma bomby, jeszcze laser. Tutaj na szczycie jest fajna kryjówka, ale trzeba tego gościa rozwalić. O, już kawałek stracił HP. Gościu. Przegrasz. Ja patrzę też za siebie, żeby tak głupio nie zginąć, spadając w przepaść. Co to? Gaśnica.
Użyłem dymu. Dymu i przeżyłem. Ej, dwie zdolności. A nie, to nie były dwie zdolności na raz. Po prostu jakiś gracz się zbliżył do niego. Do tego boga. Ten tu ma głośną też broń. Uważaj, gościu. Bomby! Bomby! A! Ja. Ucieczka! Uciekłem na chwilę tylko, żeby się schować. Chwilę, żeby mnie nie atakował już. Ale on tak podpalił wszystko. Dobra, lecę za nim. Aż do końca. Jest jeszcze jedna zdolność, która jest chyba wyciek kwasu czy coś takiego, co może usunąć nogi normalnie. Że będzie się za długo w tym stało, to zostaje skinek bez nóg do końca tej rundy. No. Ej, ale ten koleś też jest słaby. No ja za tym gościem już do końca rundy będę chodził. Aż w końcu go rozwalimy. Wow! Dostałem damage. Pyk. Niszczymy go. No i załatwiony. Łatwo. Na razie jakoś tak łatwo idzie. Dobra, zbieramy na ten pakiet premium, czy... Dobra, ten normalny pakiet na razie otworzymy. Atak kurczaka. I czegoś takiego jeszcze nie miałem. Nie, w ogóle, tylko dwie mam takie fioletowe zdolności. Ale mogę sobie kupić skórkę Boga inną. Taką. Lub zbierać na tą jeszcze. Ta wygląda kozacko. Zbieramy na tą. O, za 50 tysięcy. Mapa Mars jest teraz. 7 graczy. Już dało 8. Gracz, który dał na ukryj od się i szukaj, zmienił na zabij Boga. 10% już mam na zostanie tym Bogiem.
Jeszcze jest takie z 17% i będę miał większe szanse jeszcze. Ja miałem 17%, jak grałem z kolegą i mi wybrało właśnie tego Boga. On chyba też właśnie cały czas był jako ocalały. Chyba że był Bogiem i nikogo nie trafił jeszcze, nikogo nie załatwił. Ale czas grania ma malutki. Ja mam 10. poziom. Ła! Powalił mnie. Nie! Jak się uwziął na mnie! Uwziął się! Koleś się uwziął! Kurczę, no załatwił mnie, dobra. Zobaczymy się po prostu, jak ta runda się skończy, no. Ta runda będzie długa, jak zgaduję. Więc zobaczymy się, jak ta runda się skończy. W tej rundzie Bóg okazał się być mega mocny. Bo prawie wszystkich załatwił. Jeden gracz tylko został, ten Rip Goat. Stał jako jedyny na polu walki z tym Bogiem. 13%. To jeszcze chyba gdzieś jedna runda i bym miał większe szanse jeszcze na to, że będę tym Bogiem. O 3% wzrosło, o 3%. Większe szanse na Boga. 20 Robuxów. Ale nie, ja tu nie wydaję żadnych Robuxów. W tej grze, no. Cały czas ktoś zmienia. Ukryj się i szukaj, zabij Boga. A teraz jest wybór. Kto będzie? Rip Goat. Ten, co w poprzedniej rundzie jako jedyny przeżył. Więc może być z nim walka ciężka. Tu jakiś koleś stoi. Zielony. On ma tego skina, którego mogłem kupić, ale nie kupiłem, bo zbieram na lepszego. Powódź! Powódź! Wskakuję tu. Przeżyję? Tak, przeżyłem. A Bóg musi pływać. Czarna dziura, będzie wsysało wszystko. O naokoło. A on tam postawił tą czarną dziurę. Cały czas ta czarna dziura będzie rosnąć. Dobrze, że nie we mnie? Czarna dziura cały czas rośnie.
Cały zamek prawie zeżarła ta czarna dziura. Prawie cały zamek. O kurczę, on mnie zauważył. No to ucieczka szybka. Nie, tylko nie zamieć. Ja przed nim nie ucieknę. Chyba że będę wokół budynku ganiał. Ale tutaj się strasznie ślizgam. Przeżyłem tą zamieć. Let's go. Let's go. O kurde, tylko nie burza piaskowa. To jest to? A. Tak. Trzeba się ukryć w budynku, bo inaczej nas załatwi ta burza piaskowa. A ja jestem ledwo co żywy tutaj. Ledwo co żyję w tej gierce. Dobra, zdolność mi się przyda. Dobra. Lecimy z nim. Ej, ale ten Bóg też jest mega mocny, taki jak w poprzedniej rundzie. Zostało 3 graczy, a on ma jeszcze tak dużo życia. Ale jednak mnie jako pierwszego nie rozwalił. O, zostało 2 graczy. Ja i jeszcze ktoś. Nie, on mnie zauważył. On mnie zauważył. Mnie teraz nie widać. Co on ma? Zdolność. Kula do kręgli. Nie, zostałem sam. Wyrzutnia ognia. Nie, zginę. Zginę. Wiedziałem. Wszyscy zostali wyeliminowani. A tutaj most też rozwalił. Koleś most rozwalił. Najwięcej obrażeń zadałem. Jaka mapka? Lotnisko. Mam 20% szans. Ej, teraz mam duże szanse na bycie tym bogiem. A co? Tablicy wyników? Ta. Najlepsze zabójstwa, najwyższy czas grania, najlepsze Boże zwycięstwo, najlepsze przeżycia. A że ktoś tyle razy przeżył i wygrał, tutaj przeżył, a tutaj wygrał jako Bóg. Ale tutaj mega długo grał ten gracz tutaj. 1286 godzin.
Czy będę ja? Tak. Nadszedł ten czas, gdzie ja, Dolan Games, rozwalam wszystkich. Zabójstwa 37. Przetrwania 15. Ja jako jaszczur. Zaczynamy postawienia tu wulkanu. I nie, policja, policja, please, to jest fajne. Podłoga lawy. Muszę znaleźć miejsce, gdzie będą mogli przeżyć. Kaczkowy deszcz. Szczęśliwe losowanko. Zakręć. Chmura grzmotu. Pyk. Autostrada, to też jest fajne. Jadą. Załatwiłem. Tylko teraz jakoś samo mi idzie. O, wyeliminowałam kogoś jeszcze. Jak tam gracze mnie cały czas z tamtej strony atakują. A ja nie mam żadnej zdolności dobrej. A koleś tutaj koło mnie chodzi. Co to ma być? Dobra. Chmura grzmotu. Pyk. Trafiony. I bomby! Wyrzucamy bomby. Podłoga lawy, please. Załaduj się. Tak, podłoga lawy. Ilu graczy zostało? 4. Dobrze. Fala. Nie trafiłem. Chmura grzmotu. Kula do kręgli, nie trafiłem.
Zostało dwóch graczy. Tam się ukrywasz. Zabawkowy pociąg jedzie. A to nie w tą stronę wstałem. Kurczę. Kwaśny deszcz. A ty co, gościu, tam robisz? Bum. Nie trafiłem. Podłoga lawy. Szybciej się ładuj. Wywieram na nich presję w ten sposób, bo będą musieli szybciej znaleźć miejsce do przeżycia. Jest! Wyeliminowałem wszystkich. Let's go! Monety 4200. Uszkodzenia, zabójstwa. Zabójstwa to wszystkie. Blokujemy ten pakiet premium. I co dostanę? Wściekłość. A to już miałem. Jest ten normalny pakiet teraz sobie otworzymy. A mam... Nie, burzy piaskowej nie mam. A szkoda, że się nie trafiła. To chyba to będzie ostatnia gierka. Najważniejsze jest to, że chociaż raz mi się udało zagrać jako Bóg. Wow, wlazłem do balona! Wlazłem do balona! No zabij Boga, no. Ukryj się i szukać będzie nudne. Nie wiem, jak stąd wyjść teraz. Nie mogę, no. Chyba taki słaby tryb wybrali. Dobra. Widzowie, po prostu może się pożegnam. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jest was na tym kanale. No jakiś miły komentarz, no. Tak więc trzymajcie się i na razie.